Siema, to 1Najzehh, dziś wam pokażę, jak mieć animowany ekwipunek w teksturpaku. Od razu mówię, że yy, podejście do tego nagrywania już jest trzecie, bo pier za pierwszym razem miałem problem z mikrofonem, a za drugim yy, ustawiłem nagrywanie ekranu w dwustu czterdziestu F P S-ach. Dobra, także przechodzimy do poradnika. Najpierw sobie pobieracie, co chcecie mieć w ekwipunku jako GIF. Musi to być GIF, tak więc odpalamy Vegasa. Może to być szesnastka, czternastka, chuj wie, byle jaki, żeby był po prostu. Wrzucacie sobie tutaj waszego gifa, odpalacie, scrollujecie. Sobie ma to być wszystko podzielone na klatki. Klikacie S, sobie przy-, przycinacie wszystko po kolei. Ok, i wybieracie, y, robicie jakiś folder, na przykład E Q, no nie? I po prostu zapisujecie i wrzucacie. Zapisujecie, wrzucacie. Czy jest wszystko git? Ok. Kurwa, coś tu. A, to przez tego, dobra, wszystko git jest. Yy, szukacie sobie takiego yy, ekwipunku, który jest pięćset dwanaście na pięćset dwanaście. Wrzucacie sobie do Paintneta, czy czym wy tam robicie te swoje teksturpaki. No i ma być pięćset dwanaście na pięćset dwanaście najlepiej, żeby takie były wymiary, a jak inne to żeby były te same co na przykład, nie wiem, kurwa, osiemset dwanaście na osiemset dwanaście, no nie. Yy, odpalacie sobie kalkulator, patrzycie, ile macie tu obrazków zapisanych i wpisujecie. Mm, pięćset dwanaście razy osiem, no nie. Wam wychodzi tyle, cztery tysiące i tworzycie nowy mm, plik pięćset dwanaście na, na to, co wam wyszło w kalkulatorze, klikacie OK. Puste tło z tego robicie, no i teraz zaczyna się zabawa, no. Możecie już sobie to wyłączyć. Mm, wrzucacie sobie pierwsze zdjęcie, robicie sobie tu nową warstwę, cały, y, po prostu ten ekwipunek sobie kopiujecie, u, żeby był perfekcyjnie. Ok, kontrol C. Przechodzicie tutaj też kontrol V, teraz wpisujecie. Ustawiacie sobie, gdzie chcecie mieć idealnie gifa w ekwipunku.
Dobra, ale teraz klikacie kontrol C tutaj, na tą drugą warstwę. Na kolejną tutaj wklejamy. No i idealnie tutaj przystosowujemy do ekwipunku. Dajecie sobie pod. Klikacie kontrol M, żeby połączyć warstwy ze sobą. Klikacie kontrol A, kontrol C, wpisujecie. Yy, klikacie kontrol V. I robicie tutaj sobie taką kreskę, potem je na sam koniec usuniemy, żeby wam się nie myliło, jak będziecie wklejać następny, yy, następny tutaj na ekwipunek, no nie? To możecie sobie kontrol Z już zrobić, wypierdolić to. Yy, klikacie tutaj tu pierwszą warstwę, kontrol C, usuwacie tą starą, no i wklejacie nową. Otwórz, cyk, cyk. Yy, warstwa tutaj kolejna. No i tak z każdym robicie sobie po kolei. kontrol M. O kurwa, nie dałem podwarstw. O, git. kontrol C, kontrol A, kontrol C, kontrol V. No i idealnie pod kreskę sobie tutaj. O, cyk. I tu, i tu, i tu na dole robicie kolejną kreskę. O, ja tutaj wam przyspieszę tempo i wrócę, jak już będzie wszystko gotowe. Także już skończyłem tutaj robić cały ekwipunek. I teraz usuwamy to brzydkie gówno, co, co tu tutaj kreski robiliśmy, żeby idealnie wkleić. Ok, no i teraz sobie zapisujecie na pulpicie najlepiej. Na przykład, kurwa, nie wiem, dupa, czy jak wy to tam chcecie. Ok. Tu możecie już wypierdolić to eku. Dobra, i yy, robicie nowy folder, yy, dokument tekstowy, czy co wy tam chcecie, na przykład notepada, macie to sobie w notepadzie. I to, co tutaj jest, yy, dam wam w opisie. Yy, w tym miejscu o tu o, No, wpisujecie nazwa, zapisany no, plik. No i, no i tutaj wpisujecie rozmiary waszego ekwipunku i tutaj dwójeczkę wpisujecie. No, zapisujecie kontrol S, tworzycie nowy folder anim, wpisujecie, wrzucacie tutaj. Ok, wchodzicie w waszego tekstur packa. Yy, na przykład, o, tekstu, yy, nie, nie, nie. Wchodzicie Minecraft, M C Patcher. O, jak już mówiłem, tutaj nagrywałem poradnik. No i wrzucacie tutaj ten anim. Yy, I żeby wam działał ten animowany ekwipunek, yy, musicie mieć to w zipie zapakowane, żeby wam to działało. Yy, zaznaczacie to wszystko, przechodzicie udostępnianie, zip. Ok. Wchodzicie w narzędzia, przerzucacie to do Resource Pack, usuwacie ten tutaj yy, z, kurwa folder z texture packiem. Sorry, że nie umiem się czasami wysłowić, ale nagrałem to trzeciej w nocy. Nazywacie sobie to jak chcecie. Ok, tu już jest wszystko. Resource Pack. O, jest tutaj w 1Najzehh zip, widzicie? No i macie ekwipunek, który wam się rusza. Jak też wam nie będzie działał ten ekwipunek, który wam się tutaj teraz rusza, to wchodzicie w Options, Video Settings, Animations i dajecie teksturę Animated na on. No jak y, chcecie, to sobie jeszcze tutaj terrain, czyli na przykład animowane jakieś perełki, jak sobie robicie, żeby wam się ruszało, no nie? No i myślę, że wam się poradnik spodobał. Jak chcecie to E Q, które zrobiłem w poradniku, to piszcie w komentarzach, dam wam do downloadu. No i co? Zostawcie suba, łapkę w górę. Lecimy po czterysta subów. Także no co? Elo.